Z nami trener Fiodor Łapin. Przede wszystkim dziękuję za znalezienie czasu w tak ważnym momencie dla pana i dla zawodników. Zacznijmy od Krzyśka Włodarczyka, bo on pierwszy się będzie bił. E, za tydzień już walka z Fragomenim rewanżowa. E, wracając pamięcią do tamtej pierwszej walki. Wspaniałe pierwsze trzy rundy, no takiego Krzyśka chyba nie widzieliśmy nigdy, albo już dawno nie widzieliśmy i potem coś się zacięło. I teraz pytanie, czy Krzyśka po prostu nie stać się kondycyjnie na więcej, czy, czy coś się stało wtedy?
Coś musiało się stać, bo, bo wcześniej tydzień dwunastorundowe sparingi, spokojnie boksował, nie było żadnych problemów. Potem doszła świeżość w ostatnim tygodniu, przed walką już tam we Włoszech, no, no było wszystko. No. Coś go, no może jest w tym coś, że zaczął zadawać dużo ciosów, a może mentalnie nie był przygotowany na, na, na coś takiego, na, ciąg, na ciągłą presję Fragomeniego, który właśnie niewygodny jest tym, że nie daje swoim przeciwnikom odpoczywać. Krzysiek zawsze był zawodnikiem, który no, musiał przygotować akcję, uderzyć, a tu była ciągła walka, no, tak jak, tak jak w innych, przecież Fragomeni zajechał, można powiedzieć, Hejego. Walka bardzo kontrowersyjna, przegrana. Kraj, młody chłopak po trzeciej rundzie już, już, już gdzie się znajduje. Czyli ostatnia R D, który chyba dawno już tak się nie, zmę, nie zmęczył jak w tej walce. Więc Krzysiek chyba nie był na to przygotowany, na, ciągły, na ciągłą presję, na ciągły ruch, na, mm, ale też popełnił błąd taki, że wdał się w tempo właśnie Fragomeniego, który w tym tempie boks, przeboksował całe życie, a Krzysiek nigdy tak nie boksował. W tej walce będziemy się starali yy, zmieniać to tempo i przyspieszyć, ale też zwalniać, zwalniać przez pracę nóg, przyspieszyć przez kombinację ciosów.
Krzysiek to jest trochę taki człowiek zagadka, nigdy nie wiadomo, jaki Krzysiek wyjdzie na ring. W czym tkwi jego problem?
No musi się ustabilizować tam gdzieś w tej głowie to podejście. Nie może tak, że jedno przygotowanie wspaniałe, drugie przygotowanie gorsze i tak naprawdę to on sam nie wiedział, czy go, na co go stać. I, a czy zawsze sumienie było czyste przed, przed, przed ważnymi walkami, no to już inna sprawa. Teraz, teraz, teraz chyba wszystko w porządku, teraz nie ma przekładanych terminów, tak jak ostatnio było, jako dla trenera dla mnie bardzo ciężkie na przykład pogodzić to dwukrotne przeniesienie terminu i to nie na dwa miesiące czy trzy, tylko na dwa, trzy tygodnie, kiedy byliśmy po pierwszym tygodniu sparingów już Krzysiek naprawdę dochodził do dobrej formy i nagle trzeba było to przerywać i, i naprawdę znosił to bardzo źle, bo to emocje całkowicie opadały i ciężko było go zmobilizować, najbardziej ten drugi raz. Yy, więc teraz wszystko grało, byliśmy w Zakopanem, tu praca w Wiśle, stąd od razu idziemy do Łodzi. Tu żadnych nie, nie ma w ogóle jakichś tam tłumaczeń.
Tak jak pan powiedział, no nie ma co liczyć, żeby Fragomeni bił się inaczej w tym pojedynku. Będzie bardzo naciskał i na pewno próbował wymęczyć Krzyśka. Czy właśnie kondycja to był główny cel tego, tych, tego obozu i tych przygotowań?
Tak, to znaczy pracowaliśmy normalnie, bo no, no, przypomnę, oprócz tej walki z, z Fragomenim w Rzymie, to Krzysiek chyba był przykładem, przykładem zawodnika, który kondycyjnie wytrzymuje bardzo dobrze walki dwunastorundowe. Nigdy nie było z nim problemu, on wręcz, wręcz wygrywał ostatnimi rundami. Przypomnę, gdzie w walce nawet w takiej walce jak z Cunninghamem, gdzie on od szóstej rundy w ogóle zaczął coś kojarzyć, on teraz pamięta tą walkę od szóstej rundy, to on zaczął tam drapać coś od, od szóstej do ostatniej. Drapał, drapał i jakoś tą walkę wyrównał. Nawet w tym ciężkim momencie Krzysiek kondycyjnie jakoś tam sobie dawał radę. Natomiast no tu, tu faktycznie ja, ja uważam, że, że, że tu bardziej jest w głowie. Fragomeni jest może niedoceniany, jest niewygodny, jest starszy pan, ale to jest chłopak o niesamowitej ambicji, o, o wielkiej charyzmie, jest po prostu, po prostu twardy i, i potrafi zdominować każdego zawodnika naprzeciwko sobie w ringu. Ja mówię, tak było we wszystkich jego ostatnich walkach i to samo z Krzyśkiem. I tu dużo pracujemy właśnie nad tym, żeby Krzysiek nie dał się zdominować. Zdominować to znaczy no, w tym przypadku wejść w tempo Fragomeniego, który na pewno będzie naszykowany na, na swoją najlepszą formę w życiu.
Krzysiek na pewno jest teraz dużo wszechstronniejszym zawodnikiem niż tam dwa, trzy lata temu, ale gdzieś tego lewego pazura nie widać, tego lewego sierpowego, którym kosił z nóg. Czy to, czy to można połączyć?
Znaczy lewego sierpowego. No mówmy się, że, że coraz lepszymi zawodnikami boksuje. Kiedyś można było pokazać prawy, zadać lewy sierpowy i w ciemno zakładać, że, że walka się kończy. Teraz Krzysiek boksuje z zawodnikami no siłówki. Ja nie, oczywiście nie mówię o tych walkach tam z M R D F czy tam inni, nie? To są zawodnicy naprawdę dla Krzyśka niewygodne, czy wcześniej Mayfield, który no, pierwszy raz Krzysiek boksował z takim zawodnikiem niewygodnym i, i, i wtedy miał problemy. I potem dwa razy Cunningham, to jest w ogóle kiedyś jak, jak pierwszy raz padła propozycja walki z Cunninghamem, mogliśmy wybierać pomiędzy nim a na przykład Guillermo Jonesem czy Bellem. To ostatni zawodnik, z którym chciałem boksować, to właśnie Cunningham, z którym trzeba było boksować i Krzysiek pierwszą wal walkę rozegrał taktycznie bardzo dobrze, tylko no, brakło ciosów w półdystansie. Jakby to było, to była bardzo dobra walka, mądra walka z strony Krzyśka. Krzysiek musi pokazać to, co robi na treningach, po prostu, nic więcej. To on nie ma być ani nowym zawodnikiem, ani tam jakiś odrodzić, nie, on ma wyjść, pokazać to, co potrafi, to, co potrafi, to, co robi na co dzień, to, co chłopaki widzą. Albert, który no, zaczął z nami przygotowania, był wręcz w szoku, to, co potrafi Krzysiek zrobić na, na treningu. Chodzi o pracę nóg, chodzi o częstotliwość ciosów, chodzi o szybkość oko, o lewej prostej, czyli to, czego mu brakuje w tych najważniejszych walkach. Tak jak mówię, to jest głowa. Myślę, że ma teraz wszystko, jest Polska, jest Łódź, jest dużo kibiców, którzy, którzy będą za nim na tej sali, więc, więc to ma go uskrzydlić i, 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 i to wszystko możliwość dać pokaza, pokazania wszystkiego, na wszystko, co stać.